Hej, cześć i czołem. Witam moich wszystkich stałych widzów, jak i tych, którzy trafili tu dopiero teraz, teraz w trakcie premiery lub także że o wiele później. Na moim kanale istnieje już seria z Gothica 2 Noc Kruka, jednakże to była moja pierwsza seria, w ogóle styczność z Let's Playem. Uważam, że ona była dużym failem z mojej strony, zwłaszcza początki. I postanowiłem, że niecały rok, miało być właściwie w ten sam dzień, 19 kwietnia rozpoczęta ta seria, jednakże z powodu egzaminów gimnazjalnych musiałem sobie to troszeczkę przesunąć. Tak więc jest ona teraz, 7 maja, właściwie 8 już, więc nie ma znaczenia to, czy jest teraz, ważne, że jest. W poprzedniej serii bardzo mi dolegało to, że nie mogłem nagrywać inter. Teraz po prostu tego nie chcę i dalej nie chcę robić tego. Nie chciał i nie chcę. Postanowiłem sobie to troszkę pokombinować inaczej zrobić. Bądź co bądź mam te intra, jednakże one ucierpiały na jakości dźwiękowej, jak i obrazu. Mimo wszystko mam nadzieję, że będzie lepiej niż po prostu jakby tego nie było. Drugą sprawą jest to, że z dźwiękiem raczej nic nie zrobię, za to z obrazem może jak wstawię to w HD, może troszeczkę to pomoże, dlatego podejrzewam, że będą stuprocentowo 3 odcinki, a ten będzie jednym z nich, które będą w HD. Poza tym link... Wprowadziłem link na mojej pierwszym odcinku poprzedniej serii, czyli prowadzący tutaj. Tamta seria była prowadzona najemnikiem, ta natomiast będzie magiem. I ognistym, i wodnym, to akurat mi różnicy nie będzie robić. Niektóre czary są lepsze, niektóre gorsze. Natomiast wszystkie chyba zadania, które pojawiły się tam, pojawią się też tutaj, poza tymi dla najemnika. Jeśli będziecie chcieli zobaczyć o najemniku, to niestety musicie się wrócić do tamtego let's playa. Różnica pomiędzy tamtym let's playem a tym będzie też na pewno z dźwiękiem. Tamten podejrzę przez 16 pierwszych odcinków, nie wliczając w to części tych odcinków, czyli łącznie z 30 gdzieś, były bez dźwięku, a może raczej z gry, a może raczej No, był on po prostu inny i o wiele cichszy. Może dlatego, że on był nagrywany przez przegłos głośnych głośników. Teraz nie powinno być z tym problemów. Z tego co wiem, mam ustawione wszystko na dźwięku takim, jakim nagrywałem wcześniej. Głośność efektów, głośność muzyki jest wszystko na najcichszym. Natomiast z tego co pamiętam, bardzo dobrze się to sprawdzało, już potem tego nie zmieniałem, więc powinno być dobrze. I to chyba na tyle, jeśli chciałem omówić przed tą serią. Jeszcze taka sprawa, że do czasu, aż się dostanę do klasztoru, na razie nie będę zużywał jakiejś many, magii czy cokolwiek. Na razie wszystko się przydaje, będę się posługiwał bronią. Poza tym, z tego co wiem, są jeszcze kostury, więc tako jako będziemy też władać bronią dwuręczną. Bo z tego co pamiętam, one są dwuręczne. Dobra. To nie ma co obijać w dalszą bawełnę. Zaczniemy intro, potem zaczniemy rozmowę z Xardasem. Ja na chwilę zamilknę, żeby wam tego nie zagłuszyć. Dowiecie się co nieco, takie ważniejsze dialogi nie będę przewijał, natomiast rozmowy o questach czy coś, to samemu wam o tym mówię, ponieważ nie chcę tracić za dużo czasu. No to do roboty, zaczynajmy.
Jeden człowiek odmienił losy wielu setek, ale zapłacił za to wysoką cenę.
Pokonał śniącego i zniszczył barierę. Ale gdy innym więźniom udało się uciec, on pozostał pogrzebany pod ziemią. To ja wysłałem go do walki ze śniącym. To ja sprowadzę go teraz z powrotem. Jest słaby i wiele zapomniał, ale żyje. Powrócił. Aha, jesteś już. A ja straciłem nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy.
Czuję się, jakbym kilka tygodni leżał pod stertą głazów.
Dokładnie tak było. Życie zawdzięczasz tylko i wyłącznie swemu magicznemu pancerzowi. Bałem się, że nie zdołam cię wydostać z ruin świątyni, ale dość już o tym. Musimy zająć się nowym niebezpieczeństwem grożącym tej okolicy. Gniew Beliara wzmógł się po upadku bariery i pokonaniu śniącego. Zapisano, że do tego świata przyzwany zostanie potężny artefakt. Bóg ciemności wysyła swe sługi z misją. Ta misja jest już rozpoczęta. Sługi Beliara bezczeszczą prastare chramy. Budzą się strażnicy tych chramów, a ich gniew wstrząśnie ziemią. Wszyscy potężni magowie wyspy wyczuwają ten gniew. Niektórzy z nich są gotowi stawić czoło temu nowemu zagrożeniu. Się z nimi sprzymierzyć. Tylko w ten sposób zdołamy powstrzymać Beliara.
Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem. Śniący został
Wygnany z naszego świata. Przepędziłeś go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy. Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła. Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich istot ciemności. Potężne słowo magii, któremu nie mogły odmówić. Jego ostatni rozkaz brzmiał: przybywajcie.
I przybyły wszystkie, nawet smoki.
Smoki!
Tak, nawet te potężne, prastare istoty. Wyczuwam ich obecność także tutaj. Smoki zebrały wokół siebie liczną armię służących im istot.
Gdzie jest teraz ta armia?
Zaległa obozem całkiem blisko stąd, w górniczej dolinie, niedaleko Khorinis. Teraz przygotowuje się do ostatecznego ataku. Zostało nam niewiele czasu.
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie nie poradzimy. W walce ze smokami może nam pomóc tylko moc Innosa. W pobliskim mieście Khorinis stacjonuje oddział paladynów. W ich posiadaniu znajduje się pewien potężny artefakt, dzięki któremu możemy pokonać paskudne gady. Nazywają go Okiem Innosa. Musisz koniecznie zdobyć to oko. Ostrzeż paladynów o smokach i za wszelką cenę przekonaj ich dowódcę, by nam pomógł. Gdy tylko z nim porozmawiasz, musisz odszukać artefakt Beliara. To odpowiednik oka Innosa.
Dobra, to już wszystko, więcej się od niego nie dowiemy,
Wyruszę w drogę naj...
Świetnie.
co by było nam przydatne, poza ciekawostkami.
Odkąd
Rozdział pierwszy zaczynamy. Trzeba się rzucić na jego książkę, zanim ją zajmie. Dobra. Ten już poszedł do drugą. Zwróćmy jego uwagę.
Hej, ty!
Koniec. Ta sobie poczłapie do drugiej, a my dostajemy kolejne 25% punktów doświadczenia. Jeśli chcecie sobie poczytać, to zatrzymajcie sobie na chwilę, to znam, może nie na pamięć, ale orientuję się, co tu jest napisane. To jest po prostu ciekawostka, nie ma co tu za bardzo się nad tym rozmyślać. O, może tak. Podejdźmy lagę, która się tu znajduje. Poprawię mikrofon. Wciśnijmy przełącznik na kominku. No i pozgarniajmy rzeczy w sekretnym pokoju Xardasa. Miksturki, nie miksturki. Czaszki niestety nie mogę wziąć. Trochę golda na początek, efekt leczniczy i kula ognia. Co prawda długo nie grałem w Gothica, jednakże że chwilę zacząłem sobie znowu pograć, grywać przed nagrywaniem. Przypomniałem sobie co nieco, więc nie powinno być najgorzej, co nie znaczy, że mój skill walczenia jest teraz na najwyższym poziomie. Będę musiał się sobie chwilę pograć. Kolejna miksturka. Mamy już 3. Posąg Beliara, który nam niewiele teraz da. Beliar ma na nas focha. Jest pośniącym. Sztuka walki. Regał na książki.
Wyspa Khorinis. Warto się chwilę pomęczyć z tym dla 25 punktów doświadczenia. Zwłaszcza, żeby twórcy są dowcipni. Mamy poziom doświadczenia 0. Nie wiem, jak można mieć poziom doświadczenia 0. Zawsze ma się jakieś doświadczenie. Nawet to pierwsze. No ale niech będzie to 0. Klucz. I otwórzmy tą skrzynkę. Kufer. Kufer, skrzynka to samo. Znowu trochę golda. Kolejny spell. I sztylecik. Niestety my podnieśliśmy już lagę. O dziwo, kawałek drewna jest lepszy od żelaznego sztyletu. No ale niech już tak zostanie. Biegnijmy na dół. No, teraz się już mogę wygadać. Ten nie paprze, a my przez jakiś czas będziemy sami. Zawsze napotkamy kilku ludzi. Dojdziemy do miasta, to tam się ludzie rozgadają. Właśnie. Podejrzę, że w mojej poprzedniej serii przechodziłem do miasta. Pewnie każdy się orientuje, o co chodzi. Drogą alchemika, w sensie, że puścili mnie, bo miałem 10 sztuk jednej rośliny, jak Lester poradził. Tym razem spróbuję troszeczkę na hardcora. Jednakże, no mówię, że to będzie kilka prób i błędów. Jeśli będzie ork mnie ciągle zabijał, to z tego zrezygnuję i przejdziemy takim samym sposobem. Jednakże chcę wam też pokazać, jak to jest się dostać od oceanu. I poker face gościa, który pilnuje oceanu. No cóż. W każdym razie nie mówię, że mi się to uda. Raz mi się udało, potem już nie chciało mi się za bardzo kombinować. Bo to wiąże się z niemałym ryzykiem, jednakże w sumie jest chyba najbardziej opłacalnym sposobem dojścia tam. Chociaż dla kogoś nowego, nie znającego tej gry, to nie jest najlepsze wyjście. Pozbierajmy, co tutaj mamy. Podejrzę, że za tym się warto spiąć, bo mamy tam takiego małego biedaka. Ups. O, tędy. Który zostawił przedmioty specjalnie dla nas. Biedaczysko. Zwoje. Ognista strzała chyba. No, stoję na niej. No, już jesteśmy ładnie zapchani. Na szczęście mamy tu przedmioty, ekwipunek nieograniczony, więc o to się akurat nie ma co martwić.
Dobra. Warto się jeszcze rozejrzeć za tymi krzaczkami, ponieważ są tu ukryte mięsa kopacze. Jakieś grzyby. Ale dziwnie to się nazywa. W każdym razie mamy... Regeneruje to nam całe HP i plus 5 jeszcze nam zostanie z tych grzybów. Tutaj sztylecik. Coś a propos jakiegoś alkoholu i owce. Bum. Owca, nie owca, 10 expa.
Nic tu nie ma.
Zanim dalej ruszymy, to tam już będą niejacy tacy wrogowie, warto zrobić też save'a. Okej, więc ruszałem już. O, jest nasz pierwszy przeciwnik. Poważny. Goblin. Warto temu stworowi nie dać dojść do ataku, ponieważ nie mamy żadnego armora, a nasze zdrowie wynosi tylko 40 punktów. Punkty zdrowia. PZ. Punkty życia właściwie. O. I nawet taki mały gówniks potrafi nam porządnie zagrozić. Jednakże gobliny są na tyle stworzeniami, że bez grupy one tylko będą biegać i próbować nam coś zrobić. Pozabierajmy ten łuk i strzał od tego biedaka. Chociaż ja na łuku nie będę polegać. Z łukiem w Gothicu od 1 do 2 jest taka zabawa, że strzelasz w goblina, a strzała leci w trolla 2 metry za nim. Za goblinem. Ironizowałem. <laughs> Dobra, właśnie tutaj. O, kolejny goblin. Wejście tutaj ma nam na celu zapewnienie przedmiotów i expa. Gdy już stąd wyjdziemy, będziemy mieli nasz pierwszy poziom. Zawsze, zawsze mi się wydaje, że to jest drugi, niestety ciągle zapominam, że jesteśmy na poziomie zerowym. Tutaj warto robić dużo save'ów, ponieważ gra na początku, jak i potem potrafi nas porządnie zaskoczyć, dlatego kolejnego zrobimy. Moim zdaniem przezorności nigdy nie za wiele. Spróbujemy, chociaż nie. Kiedyś mi się zbagowało tutaj tak, że się biłem z dwoma goblinami, a jeden się zaciął na beczce, może tym razem też się coś takiego uda. Nie, ten jeden przeszedł. Tutaj też mi krytyki nie wchodzą, zwykle mi krytyki wchodziły. Na szczęście tylko jednego odciągnęliśmy, więc jeden nie jest dla nas za dużym zagrożeniem, natomiast teraz spróbuję swoich sił w walce z dwoma. O, krytyk.
Au. Dobra. Poszło lepiej niż się spodziewam.
Nie ma czego plądrować. Niczego tu nie znajdę.
Myślałem, że stracę z połowę życia. Natomiast tylko gobliny. Dalej będziemy mieli młodsze pełzacze, które... No troszeczkę nie pamiętam, jak z nimi walczyć. Nie jestem przyzwyczajony do dystansu. Może to dlatego, że w Gothicu Trójce, który też nagrywam równo z tą serią, no jest po prostu o wiele łatwiej. Sprawdzam ten kufer? Chyba tak, ale sprawdzę jeszcze dla przezorności. Sprawdzam. Tam potrzeba o wiele mniejszy dystans, żeby trafić. A zwierzaki muszą podejść o wiele bliżej. Natomiast tutaj takiego dystansu nie mamy. Za to takie potworki mają i to może nas w pewnym momencie zaboleć. Ponieważ my je próbujemy hitać, a one nas tu z daleka trzymają. My dostajemy damage, a one nie. Dobra, kolejny sejwik i lećmy. To powinien być... O jest, dobra, dobra, dobra. Myślałem, że... O, wiedzieliście? O dobra, tym razem poszło mi lżej.
Nic nie ma tu nie znajdę.
Dostajemy za niego nawet mniej expa niż za gobliny. A jednak mi z nimi walka idzie o wiele trudniej. Natomiast z tego co pamiętam, już się nauczyłem, jak to przychodziłem, to rozwalać ich, gdy one nacierają.
Nic nie ma czego plądrować.
Gdy stoją, a my mamy taką krótką lagę, no i one może zginąć, ten stwór, jak i my. Warto by się w sumie czymś podleczyć. 10 sztuk jednej rośliny to wydaje mi się, że będą to ciemne grzyby, które zachowam sobie. One będą nam zwiększać manę. Więc zachowam je sobie, aż będziemy mieli z 50, to sobie zwiększymy manę. Ale to dopiero w późniejszym etapie gry, ponieważ gdybyśmy sobie tak wcześniej zwiększyli tą manę, a manę będziemy zwiększać normalnie punktami i zwiększylibyśmy, nie wiem, do 30 teraz sobie, to zostałaby nas po prostu ciapka, bo musielibyśmy wydać 10 punktów doświadczenia, punktów nauki, o. No 5 punktów many, co nam się po prostu nie opłaca. W ogóle mam wrażenie, że nie założyłem pasa. <laughs> Może tylko moje wrażenie. A jeśli to jest prawda, to bardzo dobrze mi idzie. Jak bez 5 punktów siły. Aż za dobrze. Dobra, tutaj będzie kilka wilków młodych. Tylko też warto zrobić kolejnego save'a. Polecam je wybić, zanim porozmawiamy z tamtym gościem przy palenisku. Dobra, przecież wiecie doskonale, kto to jest Lester. Te wilki mogą nam po prostu przeszkadzać w rozmowie i nas jeszcze zabić. Już miałem taką sytuację.
Ten nas dziabnął jeszcze pajac.
Niczego tu nie znajdę.
Natomiast my pozbierajmy mięsko, które potem się ładnie usmaży. No, wilk akurat nie jest tu jakiś wymagającym przeciwnikiem na tym etapie, ponieważ no, nie jest jakiś specjalnie agresywny jak goblin czy ten pełzacz. Agresywny, czy ja wiem. Może potrzebuje o wiele ale większy? Nie do końca wiem, jak to wyrazić, no. W każdym razie musi się o wiele bardziej zbliżyć do nas, żeby zadać jakiś konkretny damage.
Nic tu nie ma.
Natomiast my możemy go ładnie trzymać z dystansu. Że nie wspomnę, jak już nabędziemy najprostsze czary, to on będzie miał problemy. O wiele większe. To się rozejrzy z jakimiś jeszcze ziółkami tutaj. Skubane bardzo dobrze regenerują chapce, a my mamy nieograniczony ekwipunek, więc raczej nic nam się nie stanie, jak chwilę poszukamy. Dobra, gdzie my jesteśmy? W lesie. Tak, w lesie. O, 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 kolejny młody wilk, tym bym go przegapił. Na szczęście się odezwał. No, chodź. O, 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 o. Było blisko, prawie mnie zabił.
Niczego tu nie znajdę.
W ogóle 5 expa. What the fuck? Powinienem mieć już level. Coś musiałem pominąć. Albo nie wiem, ale powinienem mieć już level. Aha, dobra. Wrócimy się do Xardasa. Najprawdopodobniej nie zapytałem go, o co chodzi z tą starą kamienną tabliczką. On nam za to da 50 punktów doświadczenia. A ja wam będę męczył, że tutaj warto się czepiać o każdy szczegół. Nawet jeśli chodzi o 50 punktów doświadczenia. O, ten wilk da nam level. Niestety zabił nam szczurka, który też by dał nam level. Dobra, save'ik. I let's go. Let's join to the battle. Wydaje mi się, że tam był krwiopijca mały lata. Nie chcę go zaczepiać. O, chcę zgarnąć jeszcze za nich mięso.
Nic tu nie ma.
I level chciałem. Dobra, teraz możemy już go zaczepić. Nie lubię krwiopijców. Wnerwiają mnie. Na szczęście ten jest tępy i bardzo blisko podchodzi.
Niczego tu nie ma.
Tutaj są o tyle one łatwiejsze, że w Gothicu dwójeczce nie ma jakichś zatruć, chorób czy czegokolwiek, więc one tylko zadają jakiś tam malusi damage. Dobra, zbierajmy tutaj. I podaję, że będę miał tu kilka szczurów. Tutaj są jeszcze jakieś ziółka, czy coś? Dobra, to nie za ziółkami, tylko za szczurami się zacznie uganiać. Jeden już na siebie gna. A masz. Szczur o trzecim levelu padł. O, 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 oż ty gnoju, oż ty gnoju. Co?
Trochę mnie podziebało. Niestety na razie przesypiać mi się chyba nie opłaca. Żeby wracać się i się przespać. Wystarczy małe leczenie. Kolejne ciemne grzyby. Grzybów znajdziemy tu od cholery. To wam mogę obiecać. Najgorsze jest tylko dla mnie, jak mam potem je wszystkie <laughs> jeść. To jest po prostu tragedia.
Niczego tu nie znajdę.
Potem marnuje się z 10 minut. No ale tak jak mówię, to jest opłacalne. Up, up, up. Dobra, pozbieraliśmy rośliny, mamy level drugi. Podejrzę, gdzieś jeszcze obok tamtego ogniska jest kilka roślin, które spróbuję zaraz znaleźć. I porozmawiajmy z naszym przyjacielem z bagien, Lesterem. No, tylko najpierw do niego musimy oczywiście dobiec. O, jest tutaj. W ogóle... Co za bałwan? Rozpalać ognisko w środku lasu. Aha, już mnie zobaczył. Już. Już nie kmini, o co chodzi. What the fuck? Who are you? Dobra. Dobra, tam będę się...
To naprawdę ty? Człowieku, jak się cieszę, że cię widzę!
Lester? Skąd się tu wziąłeś?
To ci dopiero niezła historia. Po upadku bariery przez długi czas błąkałem się po okolicy, nie wiedząc, co ze sobą zrobić. Przez kolejne kilka dni przedzierałem się przez lasy, aż wreszcie znalazłem tę kotlinkę. Diego, Milten i Gorn nadal są w Górniczej Dolinie. Tak mi się w każdym razie wydaje.
Co ci się stało?
Po upadku Śniącego całe bractwo wpadło w szał. Bez swojego pana nie wiedzieli, co mają robić dalej.
A ty, co z tobą?
Ze mną było podobnie. Miałem koszmary, nawet halucynacje. Ale gdy tylko jako tako doszedłem do siebie, dałem nogę. Raz wydawało mi się nawet, że widzę wielki cień rzucający się na grupę uciekinierów i spowijający ich w wielkiej chmurze ognia. Przez moment myślałem, że mam przed sobą smoka.
Widziałeś coś jeszcze?
Nie, na wszelki wypadek wziąłem nogi zapas.
Jak długo się tu ukrywasz?
Nie wiem dokładnie, może tydzień, ale jest jeszcze coś. Kiedy tu przybyłem wieczorem, spojrzałem na szczyt tej góry i było tam tylko kilka drzew. Ale jak się obudziłem następnego dnia, stała tam wieża. Mógłbym przysiąc, że wcześniej jej nie było. Od tamtej pory nie ruszam się stąd na krok.
Masz na myśli wieżę Xardasa? Wiedziałem, że jest potężny, ale stworzyć magicznie taką wieżę?
Xardas, ten nekromanta? To on mieszka w tej wieży? Nie wiem, czy mi się to podoba.
Spokojnie. To on wyciągnął mnie ze świątyni Śniącego. Jest po naszej stronie.
Musisz porozmawiać z Xardasem o tym ci.
Dobra, nie przedłużajmy.
Myślisz... Widzę, że... Hej.
W sumie dowiedzmy się jeszcze o tym sposobie. Jakieś rady, no właśnie.
Jakiś... Owszem.
No to jest właśnie ta roślina. Nie będę sobie już przedłużał. Biegnijmy już na górę. Ale żeby rozpalać ognisko w środku małego lasu. Szaleniec i samozwaniec. Dobra, biegnijmy na tę górę. I to będzie zakończenie mojego pierwszego odcinka zmagań Gothicu dwójce Noc Kruka jako mag. Powiem wam szczerze, że gdy głosowaliście, to obawiałem się trochę, że właśnie będzie znaczna przewaga ilość na maga. Spodziewałem się tego. Natomiast sam miałem nie lada problemy przejściem jako mag. Natomiast dużym plusem będzie, że nie zabraknie nam demonów podczas walki ze smokami i w szóstym rozdziale. A do piątego będziemy sobie musieli jakoś radzić. Nie wiem, jak to będzie, dawno magiem nie grałem. Ale postaram się dać z siebie wszystko i przejść tą grę jak najlepiej. Dobra, biegnijmy do tej wieży. Dostajemy 50 expo za nią. Ja się będę tutaj z wami żegnał. Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do następnego odcinka. Bodajże będziemy rozmawiali z Kawalonem i dojdziemy w okolice Khorinis do farmy Lobarta. Tutaj dużym plusem będzie, że nie muszę dzielić już na party, ponieważ mogę przesyłać filmy tak długie jak chcę. Niestety nie będę was jakoś szczególnie zamęczał filmami po 40-30 minut, dlatego będę się starał je streszczać.
Hej, ty!
Tak, żeby po jednej, dwóch misjach.
Co mi...
O, właśnie tego mi brakowało. Dobra. To ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.